Czy kiedykolwiek czułeś, że ona się oddala, a za każdym razem, gdy to poruszasz, tak gładko odwraca sytuację, że zaczynasz kwestionować własną rzeczywistość? To nie jest zwykłe nieporozumienie. To manipulacja. Jeśli ją przegapisz, koszt będzie brutalny. Zmarnowane lata, wysuszona pewność siebie, złamane zaufanie, które może nigdy w pełni nie wrócić. Prawda jest taka, że zanim zdradzi, większość kobiet używa tych samych psychologicznych sztuczek. Brzmią niewinnie, brzmią dojrzale. Pod spodem są jednak zaprojektowane po to, by tworzyć dystans, podczas gdy ona przygotowuje ucieczkę. W tym filmie przeprowadzę Cię przez 4 dokładne kłamstwa, które musisz rozpoznać, bo wyłapanie ich wcześnie może oznaczać różnicę między ochroną serca a utratą siebie po drodze. Jako psycholog i coach relacji, który przez lata pracował z mężczyznami zaskoczonymi zdradą, mogę powiedzieć, że te kłamstwa nie są przypadkowe. Podążają precyzyjnym wzorcem, który słyszałem wiele razy w prywatnych sesjach. Zanim wejdziemy w szczegóły, zasubskrybuj, polub ten film i napisz w komentarzach moment, w którym pierwszy raz poczułeś, że coś jest nie tak. Twoja historia może komuś pomóc połączyć kropki. Zaraz po tym huku napisz w komentarzu słowo lojalność. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś Aś tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Teraz zaczynamy, bo pierwsze kłamstwo brzmi niewinnie, ale to ziarno, z którego wyrasta zdrada. Numer 1. Po prostu ostatnio nie mam nastroju. Panowie, bądźmy brutalnie szczerzy. To najczęstsza linia, jakiej kobiety używają tuż przed przekroczeniem granicy. Działa na większość z was, bo brzmi bardzo rozsądnie. Każdy bywa zmęczony. Praca się piętrzy, stres rośnie, hormony się zmieniają. Kto nie czuł się wyczerpany i bez ochoty? Słyszysz to i instynkt każe przytaknąć, zrozumieć, odpuścić. Ale jest prawda, której większość kobiet ci nie powie. Kiedy cię kocha, stres jej nie odpycha. On ją zbliża. Gdy jest zmęczona, nadal pragnie twoich ramion. Może nie dzikiej namiętności co noc, ale bliskości, otuchy, poczucia bezpieczeństwa u boku mężczyzny, któremu ufa. Prawdziwa miłość nie wyłącza czułości, szuka jej nawet w zmęczeniu. Więc kiedy nagle nie ma żadnego zainteresowania dotykiem, kiedy iskra gaśnie tygodniami lub miesiącami, gdy odsuwa się od twojej dłoni na plecach, gdy nawet zwykła bliskość staje się dla niej ciężarem, to nie jest o stresie, to jest o przekierowaniu. Jej ciało nie przestało pragnąć intymności, przestało pragnąć intymności z tobą. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś, Aś, tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Oto okrutna psychologia.
Kiedy kobieta zaczyna inwestować emocjonalnie w innego mężczyznę, ciało reaguje. Intymność z tobą zaczyna przypominać zdradę. Nie ciebie, lecz jego. Nowy mężczyzna staje się jej centrum emocjonalnym i nagle to ty stajesz się przeszkodą. Dotyk ciebie wydaje się nie na miejscu, wręcz odpychający. Ona chroni więź, którą po cichu buduje gdzie indziej. Dlatego zobaczysz najdziwniejszą sprzeczność. Z tobą jest zbyt zmęczona. Z resztą świata nagle ożywa. Nowe treningi, nowe ubrania, więcej czasu przed lustrem, perfumy, których nie używała latami. Goli nogi, wrzuca selfie, kupuje bieliznę. Tylko jakoś nigdy nie ma nastroju dla ciebie. To nie przypadek. To transfer pożądania, historia dla zobrazowania. Dawid, 40-latek analityk finansowy, przyszedł do mnie zdruzgotany. Jego dziewczyna po 3 latach związku była od miesięcy chłodna. Za każdym razem, gdy się zbliżał, odsuwała się mówiąc: nie mam nastroju, praca mnie wykańcza. To brzmiało logicznie. Długie godziny, presja, terminy. Potem zauważył coś niepokojącego. O 6 rano siłownia, czego nie robiła od lat. Nowa garderoba, obcisłe sukienki, szpilki, drogie kosmetyki. Instagram pełen pewnych siebie zdjęć. W domu unikała nawet trzymania się za ręce. Dawid zrozumiał bolesną prawdę. To nie brak nastroju, to brak nastroju do niego. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś aś tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Na to musisz uważać. Usta mówią, jestem zmęczona. Czyny krzyczą, jestem podekscytowana. Tylko nie tobą. Jeśli nie będziesz ostrożny, stracisz miesiące albo lata na usprawiedliwianie kobiety, która już emocjonalnie się wylogowała. Nie mówię, by panikować, gdy pierwszy raz odmówi. Życie się dzieje. Zmęczenie, choroba, stres. Ale jeśli konsekwentnie odsuwa się od ciebie, a jednocześnie pompuje energię w wygląd, formę, życie towarzyskie, obudź się. To nie posłucha, to przekierowanie intymności. Nie możesz tego ignorować, bo w przeciwnym razie skończysz przepraszając za normalne potrzeby, podczas gdy ona szykuje wyjście. Będziesz sobie powtarzać, że jest zajęta, zmęczona, hormonalna, podczas gdy spełnia potrzeby emocjonalne i fizyczne gdzie indziej. Najczęstszy błąd mężczyzn. Sądzisz, że cierpliwość to naprawi, że większe wsparcie i wyrozumiałość ją przywrócą. Nie. Gdy jej serce i ciało są już poza wami, żadna wyrozumiałość nie sprawi, że znów zatęskni. Co robić? Nie kłóć się, nie błagaj, nie zawstydzaj, obserwuj. Porównaj brak pragnienia wobec ciebie z jej nagłym zastrzykiem energii do wszystkiego innego. Zadaj sobie trudne pytanie. Czy to naprawdę o stresie? Czy jej pożądanie już odpłynęło? Bo prawda jest taka. Właściwa kobieta może być zmęczona, ale nigdy nie będzie zbyt zmęczona, by pragnąć twojej bliskości.
Jeśli kocha, nadal będzie chciała wtulić się w ciebie, uśmiechnie się, gdy ją dotkniesz, będzie szukała ukojenia w twojej obecności. Jeśli to wszystko znikło, a jej energia dla świata wystrzeliła, wiesz już, co się dzieje. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś Aś tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Nie każda kobieta unikająca intymności zdradza. Czasem to naprawdę stres lub wyczerpanie. Ale gdy dystans idzie w parze z nagłym glow up w wyglądzie, to już nie jest niewinne. To czerwona flaga. Numer 2. Chcę teraz skupić się na sobie. Na pierwszy rzut ucha brzmi to jak najbardziej oświecona rzecz, jaką partnerka może powiedzieć. Kto nie chce, by kobieta inwestowała w swoje zdrowie psychiczne, rozwój, wzrost. Słyszysz to i nawet czujesz dumę. Wreszcie pracuje nad sobą, uzdrawia, dojrzewa. To chyba dobre dla was obojga. Twarda prawda. Gdy kobieta naprawdę chce rosnąć w zdrowym związku, włącza cię w proces. Dzieli się tym, czego się uczy. Chce cię zabrać ze sobą. Rozmawia o stylach przywiązania i pyta o twój. Czyta książkę o granicach i mówi: zobaczmy, jak to zastosować u nas. Prawdziwy wzrost w miłości jest współpracą. Zbliża parę. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś Aś tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Gdy nagle chce skupić się wyłącznie na sobie, w całkowitej izolacji. Gdy każda twoja próba, by uczestniczyć, spotyka się z oporem. Gdy twoja obecność jest traktowana jak przeszkoda dla jej rozwoju. To nie jest self-care, to autoseparacja. Buduje wersję siebie, w której już ciebie nie ma. Kiedy zrobi krok z kimś innym, powie sobie, że po prostu przerosła ten związek. I tu okrutny zwrot. Sprawi, że poczujesz się winny, że chcesz być częścią. Nazwie cię kontrolującym. Powie, że nie wspierasz. Oskarży, że ją hamujesz. Przekształci twoje naturalne pragnienie bycia połączonym w dowód, że nie szanujesz jej niezależności. Innymi słowy, uzbroi rozwój przeciwko tobie. Przykład. Krzysztof, 46 lat, prowadzi warsztat samochodowy. Jego dziewczyna zaczęła mówić o uzdrawianiu wewnętrznego dziecka i szukaniu autentycznego ja. Na początku wspierał to całym sercem. Zapłacił nawet za weekendowe warsztaty. Potem zauważył zmianę. Każdy warsztat tylko dla niej. Każde pisanie dziennika w tajemnicy. Nie chciała dzielić się wnioskami. Gdy zaproponował wspólną lekturę, by porozmawiać, usłyszał: to moja podróż, nie nasza. Każde pytanie było duszeniem jej rozwoju. W praktyce jej praca nad sobą oznaczała wyjazdy, późne powroty z imprez, godziny online z nowymi znajomymi, których nie znał. Krzysztof zrozumiał, że nie leczy relacji, tworzy dystans, by usprawiedliwić zdradę. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś Aś tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej.
Wzorzec jest jasny. Praca nad sobą, która cię wyklucza, to nie praca, to plan wyjścia. Zdrowy rozwój brzmi: uczę się nowych rzeczy o sobie i chcę się tym z tobą dzielić. Fałszywy. Potrzebuję przestrzeni, by odnaleźć siebie, a twoja obecność przeszkadza. Jak odróżnić jedno od drugiego? Obserwuj, czy jej wzrost zbliża, czy wypycha, czy cię włącza, czy każdy krok wymaga, byś zniknął. Prawdziwy rozwój wzmacnia miłość. Fałszywy ułatwia zdradę. Język brzmi szlachetnie. Uzdrawianie, granice, wewnętrzne dziecko, autentyczność. Te słowa to potężne tarcze. Sprawiają, że czujesz się egoistą, gdy chcesz uczestniczyć. Jeśli czujesz się winny za chęć bycia częścią jej życia, już odwróciła scenariusz. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś Aś tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Nie myl. Kobieta, która kocha, nigdy nie potraktuje cię jak przeszkody w swoim rozwoju. Zobaczy w tobie jego część. Jeśli zaczyna ramować twoją miłość jako barierę, zrozum, co się dzieje. Ona nie leczy. Ona ćwiczy wyjście. Oczywiście bywa też autentyczny rozwój, ale gdy jej podróż stale cię wyklucza, to nie self-care, to przygotowywanie gruntu do odejścia. Numer 3. Jesteś zbyt kontrolujący. To jedno z najsprytniejszych uników, bo od razu każe ci wątpić w siebie. Zadajesz rozsądne pytanie, gdzie byłaś wczoraj wieczorem, albo kto pisał do ciebie w trakcie kolacji. Nagle jesteś czarnym charakterem. Zamiast odpowiedzi odwraca to. Problemem przestaje być jej zachowanie. Stają się nim twoja rzekoma niepewność, toksyczna męskość, kontrola. Kiedy kobieta nie ma nic do ukrycia, jej odruchową odpowiedzią jest jasność, nie walka. Wyjaśnia, uspokaja, podaje szczegóły, zanim zdążysz naciskać. Transparentność jest naturalna, gdy mówisz prawdę. Gdy coś ukrywa, każde pytanie brzmi jak przesłuchanie. Każda odpowiedź ryzykuje demaskacją, więc nie odpowiada. Atakuje, ramuje twoją ciekawość jako przemoc. Sprawia, że wątpisz w rozsądek własnych potrzeb w związku. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś Aś tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Jak to wygląda w praktyce? Marek, 54 lata, menedżer restauracji, zauważył późne SMS-y i zasłanianie ekranu. Zapytał spokojnie, kto pisze o tej porze. Bez agresji. Odpowiedź. Wybuch. Czemu ciągle mnie sprawdzasz? Jesteś zaborczy. Duszę się przy tobie. Jesteś niepewny, kontrolujący, toksyczny. Po chwili Marek przepraszał, że w ogóle zapytał. Później dowiedział się, że budowała relację z kolegą z pracy, dokładnie tym, z którym pisała. Atak nie był przypadkowy, był skalkulowany.
To klucz. Gdy prawda grozi wyjściem na jaw, najlepszą obroną jest atak. Przerzucając winę na ciebie, zdejmuje światło z własnych czynów i świeci na twoje rzekome wady. Jeśli nie uważasz, spędzisz miesiące przepraszając za to, że chciałeś zwykłej szczerości. Bądźmy uczciwi. Tak, niektórzy mężczyźni naprawdę są kontrolujący. Jeśli żądasz haseł, śledzisz każdy krok, monitorujesz znajomości, to nie miłość, to paranoja. Ale nie o tym mówimy. Mówimy o podstawowych pytaniach, które każda zdrowa para potrafi unieść. Gdzie byłaś? Kim jest nowy znajomy? Dlaczego wracasz tak późno? To nie akty kontroli. Dwa akty troski. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś, Aś, tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Wierna kobieta nie czuje się nimi zagrożona. Traktuje je naturalnie. Czasem nawet doceni, bo pokazują, że zależy ci na relacji. Kobieta, która coś ukrywa, każde pytanie potraktuje jak atak. Czerwona flaga. Jeśli za każdym razem, gdy prosisz o jasność, atakuje twój charakter zamiast odpowiedzieć, to nie jesteś kontrolujący. Jesteś manipulowany. Najgroźniejsze jest to, że z czasem jej oskarżenia przeprogramowują ci umysł. Zaczynasz się autocenzurować. Przestajesz pytać. Nie chcę wyjść na niepewnego. Może naprawdę jestem kontrolujący. I o to chodzi. Masz uciszyć własny instynkt, żeby mogła działać bez przeszkód. Pamiętaj, pytania budują zaufanie. Oskarżenia je niszczą. Jeśli konsekwentnie czujesz się winny za podstawowe pytania, ta wina nie wynika z twojej niepewności. Wynika z jej lęku przed demaską. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś Aś tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Numer 4. Chcę, żebyśmy byli wobec siebie szczerzy. Na powierzchni brzmi idealnie. Wreszcie przejrzystość. Wreszcie prawdziwa komunikacja. Myślisz, to może wszystko naprawić. A tu pułapka. Ona nie prosi o szczerość. Ona ustawia scenę pod szczerość selektywną. To znaczy, że głęboko wchodzi w twoje życie, przeszłość, wrażliwości, a jednocześnie bardzo uważnie dozuje to, co ujawnia o sobie. Wygląda jak otwartość. W rzeczywistości to kontrola. Najpierw ogłasza nowe zobowiązanie do szczerości, po czym nagle staje się ciekawa wszystkiego u ciebie. Chce znać twoje traumy z dzieciństwa, żale, błędy. Pyta o każdą kobietę z przeszłości, twoje kompleksy, najgorsze chwile. Otwierasz się, bo tak wygląda intymność. Kiedy odwracasz lustro, pytasz o nowego kolegę z pracy, o to, czemu jest zdystansowana, o to, dlaczego chowa telefon. Ton się zmienia. Przesłuchujesz mnie. Mieliśmy się nie kontrolować. Nie ufasz. Używa twojej potrzeby szczerości przeciwko tobie.
Dlaczego jeszcze nie polubiłeś, Aś, tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Przykład. Tomek, 50 lat, agent ubezpieczeniowy. Ona chciała wiedzieć o nim wszystko. Pierwsze złamane serce, lęk przed starzeniem, wstydliwe błędy ze studiów. Mówiła, że to buduje bliskość. Tomek, porządny facet, otwierał się. Gdy pytał ją o proste rzeczy, z kim była po pracy, czy może zobaczyć wiadomości, o które była zła, uniki, odwracanie, oskarżenia o podejrzliwość. Ona ramowała selektywne dzielenie się jako głęboką intymność i sprawiała, że Tomek czuł się nierozsądny, prosząc o wzajemność. To okrutny geniusz selektywnej szczerości. Daje ci tyle prawdy, żebyś się uspokoił, ukrywając tę, która powinna włączyć wszystkie alarmy. Karmi okruchami przejrzystości, przez co czujesz się winny, domagając się pełnego posiłku. Prawdziwa szczerość jest wzajemna. Płynie w obie strony. Nie jest racjonowana. Nie przypomina wyrywania zębów. Nie sprawia, że czujesz się winny, gdy pytasz. Czerwona flaga. Jeśli jest otwarta w tym, co stawia ją w dobrym świetle albo budzi twoje współczucie, a zamyka się, gdy pytania zbliżają się do jej zachowań, wiesz, co się dzieje. To nie wrażliwość, to strategia. Im dłużej w to wierzysz, tym większą ma kontrolę. Uczy się wszystkiego o twoich słabościach, a ty wiesz niewiele o jej realiach. Gdy prawda wychodzi na jaw, ona już przepisała historię na swoją korzyść. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś, aś tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Nie daj się nabrać na wypolerowaną szczerość. Obserwuj, jak to działa. Zapytaj siebie, czy jej otwartość daje mi poczucie bezpieczeństwa, czy sprawia, że czuję się nienormalny, prosząc o więcej. Jeśli to drugie, nie masz do czynienia ze szczerością, masz do czynienia z manipulacją. Właściwa kobieta nie będzie racjonować prawdy. Nie sprawi, że poczujesz się winny, prosząc o przejrzystość. Nie zrobi z uczciwości tarczy dla sekretów. Uczyni prawdę łatwą do zobaczenia, nie niemożliwą do znalezienia. A teraz to, co musisz zrobić, gdy usłyszysz którekolwiek z tych kłamstw. Instynkt wielu mężczyzn to kłócić się, żądać odpowiedzi, bawić się w detektywa. To tylko wciąga cię w jej ramę. Im bardziej gonisz, tym bardziej wyglądasz na niepewnego. Im bardziej dyskutujesz, tym bardziej karmisz jej wymówki. Gdy spierasz się o słowa, ona już potwierdza czynami coś zupełnie innego. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś, Aś, tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej.
Złota zasada. Nie kłóć się, nie goni, obserwuj. Czyny nie kłamią. Oto praktyczna lista. Jedno kłamstwo naraz. Gdy mówi, nie mam nastroju, nie walcz z tym, patrz. Czy nadal chce drobnej bliskości, przytulenia, trzymania za rękę, wspólnego czasu? Czy wycofała się całkowicie, a jednocześnie inwestuje w wygląd dla całego świata? Ten kontrast mówi wszystko. Gdy mówi, chcę skupić się na sobie, nie błagaj o włączenie, obserwuj, czy jej rozwój zbliża do ciebie, czy wymaga dystansu od ciebie, czy dzieli się odkryciami, czy jej misja wymaga twojej nieobecności. Prawdziwy rozwój włącza partnera, fałszywy go wyklucza. Gdy słyszysz, jesteś zbyt kontrolujący, nie broń się odruchowo. Zapytaj siebie, czy twoje pytania były nierozsądne, czy to były podstawy, o które pyta każda dbająca osoba. Jeśli to drugie, a ona i tak atakuje, to nie ty jesteś kontrolujący. To ona potrzebuje przykrywki. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś aś tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Gdy mówi, bądźmy wobec siebie szczerzy, nie daj się ponieść obietnicy. Sprawdź, czy szczerość płynie w obie strony. Czy daje ci przejrzystość równie łatwo, jak jej od ciebie wymaga. Czy tylko ty siedzisz na krześle przesłuchań, a ona starannie dozuje to, co mówi. Tak się chronisz. Cofasz się o krok, obserwujesz wzorce i pozwalasz, by to zachowanie ujawniło prawdę. Nie musisz jej demaskować słowami. Zdemaskuje się sama czynami. Najważniejsze, zaufaj intuicji. Twój gut to nie paranoja, to dane. To twoja podświadomość rejestruje zmiany tonu, energii, mikroekspresję, zanim nadąży świadomość. Gdy wszystko, co mówi, brzmi logicznie, a w klatce ciężko, zaufaj klatce. To radar, który krzyczy. Właściwa kobieta nie wymaga, byś był detektywem. Ułatwi szczerość, zamiast ją utrudniać. Uczyni miłość bezpieczną, niemylącą. Jeśli czujesz, że kręcisz się w kółko, to nie miłość, to manipulacja. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś aś tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Nie kłóć się, nie błagaj, nie trać lat na logiczne rozbrajanie kłamstw. Zrób krok w tył, obserwuj, zaufaj intuicji. Instynkt uratuje cię na długo, zanim zrobią to słowa. Podsumujmy 4 najczęstsze kłamstwa, które padają przed przekroczeniem granicy. Numer 1. Nie mam nastroju. To nie stres, to przesunięcie pożądania. Numer 2. Chcę skupić się na sobie. To nie rozwój. To strategiczne dystansowanie przebrane za samorozwój. Numer 3. Jesteś zbyt kontrolujący. To nie twoja niepewność, to jej unik. Przekształcenie twoich podstawowych pytań w atak. Numer 4. Bądźmy szczerzy. To nie przejrzystość. To selektywna szczerość, która daje okruchy, ukrywając sedno.
Jeśli masz zapamiętać jedną rzecz, niech będzie to ta. Właściwa kobieta nigdy nie uczyni z ciebie detektywa we własnym związku. Nie sprawi, że poczujesz się szalony, zadając podstawowe pytania. Nie ukryje się za wymówkami rozwoju, szczerości czy granic. Uczyni miłość łatwą do zobaczenia, nie niemożliwą do udowodnienia. Dlaczego jeszcze nie polubiłeś aś tego filmu? Proszę, zrób to, zanim przejdziemy dalej. Tu wchodzi twoja siła. Nie wygrywasz kłótnią, nie wygrywasz błaganiem, wygrywasz obserwacją, zaufaniem sobie, odejściem, gdy jej czyny krzyczą głośniej niż słowa. Tak chronisz czas, serce i zdrowy rozsądek. Jeśli ten film dał ci klarowność, nie siedź z tym. Kliknij lubię to, by inni mężczyźni też się obudzili. Zasubskrybuj, bo co tydzień będę odkrywał prawdy, których inni nie powiedzą. Napisz komentarz, z jakiego miasta oglądasz. Mężczyźni na całym świecie walczą z tym samym. Nie jesteś sam. Udostępnij to bratu, który musi to usłyszeć. Manipulacja kwitnie w ciszy. Prawda rozprzestrzenia się, gdy tacy jak ty ją mówią, dzielą się nią i żyją nią. Nie zostawaj w ciemności. Bądź czujny, bądź ostry. I nigdy nie pozwól, by ktoś wmówił ci, że zamęt to miłość.